MotoGP to gra, która ciebie pochłonęła. Ja na początku zapytałem, czy ktoś kazał ci w to grać, ponieważ ja na przykład stronię od tego typu gier i okazuje się, że mamy w redakcji osobę, która uwielbia ten gatunek, więc oddaję ci głos.
Tylko dodam, że ja też grałem, ale nie wiem, czy będę wystawiać ocenę, bo grałem za mało, żeby się z tym dobrze czuć, ale tak.
Dobra, dobra. Dobrze, dobrze.
Sporo grywam w gry wyścigowe, głównie w F1, w Forza Horizon. Natomiast jeżeli chodzi o takie gry wyścigowe stricte nastawione na jazdę motocyklem, no to to była pierwsza tego typu produkcja, w jaką miałem przyjemność pograć. A jeżeli chodzi o moje odczucia, no to za chwilę do tego przejdziemy.
Tak, i to jest rzucenie się na głęboką wodę, bo seria MotoGP to jest tak jak mamy co roku F1 nowe odsłony Formuły pierwszej, Formuły 1, to jest jakby odpowiednik, no bo MotoGP to też jest najwyższa liga tych rozgrywek i to są gry właśnie takie bardziej, powiedziałbym, symulacyjne niż to, czym jest F1.
No tak.
Bo F1 możesz sobie usiąść, nawet jak nie grasz za bardzo w wyścigówki, to jest też kwestia charakteru chyba sportu i tych bolidów, że one się tak trzymają mocno tej nawierzchni i można sobie jechać. A jednak MotoGP jest bardzo wymagające, bo
No domyślam się, moja przygoda z motorami skończyła się, z motocyklami skończyła się na Excite Bike i nic więcej praktycznie, tak mi się wydaje. Natomiast tutaj już widzę, że to jest skomplikowane i że trzeba ogarniać.
tak, na szczęście w tej odsłonie jest trochę łatwiej, ogólnie jest odrobinkę prostsza niż MotoGP 24, ale no oferuje też jakby nietypowe bardzo doznania, których za bardzo na próżno szukać gdzie indziej. To na pewno.
Więc tak jakby moją opowieść na temat MotoGP 25 powinniśmy zacząć od tego, że w zasadzie jest to gra, która opowiada nam o najbardziej prestiżowych wyścigach motocyklowych, czyli właśnie MotoGP, oraz o seriach towarzyszących, czyli Moto2 i Moto3, czyli takich seriach juniorskich, gdzie sobie młodzi zawodnicy mogą nabierać doświadczenia. We wszystkich tych seriach możemy sobie uczestniczyć w ramach tej gry. Chyba w każdej grze wyścigowej najważniejszy jest model jazdy, więc jakby moje podsumowanie bym rozpoczął właśnie od tego. W MotoGP 25 ten model jazdy jest podzielony na dwa tryby. Jest tryb Arcade i tryb Pro. Tryb Arcade jest teoretycznie bardziej zręcznościowy, natomiast to, że jest on bardziej zręcznościowy, nie znaczy, że jest on łatwy.
Tak. To niebezpieczne słowo, bo jak się powie właśnie, że no bardziej zręcznościowy, to Paweł pomyśli, a to spróbuję.
Mhm.
Mhm.
I to nie będzie chyba, <laughs> to nie będzie takie łatwe.
Wyłączyłbym, po minucie pewnie bym wyłączył, jak ten
To nie będzie takie łatwe, dlatego że pierwszy kontakt z tym trybem arcade dla kogoś, kto nie grał wcześniej, jakby we wcześniejszej części tej serii, no może być to dosyć szokujące przeżycie. Praktycznie cały czas się wywracamy, Trzeba w zasadzie do każdego zakrętu trzeba hamować znacznie wcześniej niż chcielibyśmy, bo ten motocykl zachowuje się początkowo dziwnie i opanowanie tego jego zachowania jest no, dosyć wymagające. Pierwszy przejazd sprowadza człowieka na ziemię, można powiedzieć. Nie wolno też przestrzelić zakrętu, bo od razu lądujemy w żwirze albo na bandzie. Trzeba mocno też pracować hamulcem i gazem w środku zakrętu, bo drobne korekty tutaj są, zwłaszcza na początku, nieodzownym elementem rozgrywki. No i ta gra wymaga jednak, nawet w tym trybie arcade, kilku dobrych godzin, żeby się wjeździć, opanować, na czym to mniej więcej polega.
Tak.
Uważam, że jest to troszeczkę trudniejszy tryb niż to, co mamy w grach F1, dlatego że po prostu ten próg wejścia jest trochę wyższy. Jakby to, co tu wspominaliście, że bolidy mają troszeczkę inną przyczepność i
No, że to wynika ze specyfiki samego sportu, nie? Że jest trudniej. I dlatego dobrze, że jest MotoGP 3 i MotoGP 2, bo o wiele łatwiej się uczy jeździć po prostu na tych niższych stopniach, że tak powiem.
I właśnie po tych kilku godzinach rozgrywki właśnie człowiek już przestaje płakać, <laughs> zaczyna powoli czerpać przyjemność z tego, co się dzieje. Natomiast dla tych, dla których już ten tryb arcade to będzie za mało, jest tryb pro. I w zasadzie tutaj troszeczkę zaczyna się zabawa. Jest to tryb troszeczkę bardziej symulacyjny dla prawdziwych pasjonatów. Różnic jest sporo, przede wszystkim to są ustawienia motocykla, których w tym trybie arcade w zasadzie nie mamy, a tutaj możemy ustawić sobie wszystko. Możemy ustawić to, z jakich mieszanek chcemy korzystać. Chodzi tutaj o twardość opon, czy miękka, czy pośrednia, czy twarda, czy chcemy mieć oponę asymetryczną, czy symetryczną. Jeżeli asymetryczną, to po której stronie bardziej miękką, a po której bardziej twardą. To zależy od tego, czy na torze jest więcej lewych zakrętów, czy prawych. Możemy też ustawić, nie wiem, geometrię, hamulce, więc jest tutaj tych ustawień naprawdę sporo i ktoś może bardzo dużo czasu na to poświęcić. Natomiast jeżeli chodzi o samą jazdę, jest tutaj zupełnie inaczej i jeżeli tryb arcade mówiliśmy, że jest tutaj wymagający, no to w trybie pro naprawdę jest grubo. Przede wszystkim jakby nie można w ogóle hamować i skręcać jednocześnie, bo koła błyskawicznie się blokują i lądujemy na glebie, znów sprowadzeni na ziemię i trochę z urażoną dumą. Więc musimy jakby na nowo zdefiniować trochę swój styl jazdy, przynajmniej ja tak miałem. Zupełnie inaczej też czuć wagę motocykla, zupełnie inaczej ten nasz wirtualny zawodnik przerzuca motocykl z szykany na szykanę. To jest też kolejna rzecz, którą trzeba opanować i którą można sobie ustawiać, bo tych możliwości personalizacji jest dużo ustawień. Można też z dwóch różnych motocykli korzystać podczas jednego weekendu. No i co, nie można też dawać pełnego gazu przy wyjściu z zakrętów, no bo od razu stawia pionowo i jest niefajnie, tak.
Tak, bo lecimy, no. No i oczywiście jakby struktura tej gry jest bardzo klasyczna, tak jak w każdej odsłonie praktycznie, że mamy tę karierę, kolejne Grand Prix i po prostu Sesja treningowa, kwalifikacje i potem główny wyścig, więc to, no, jak znacie F1 właśnie to działa w ten sam sposób w MotoGP, jak zresztą w wielu innych motosportach. Także ta gra niczym nie zaskakuje względem poprzedniej odsłony, jeżeli chodzi o strukturę, jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy. Mam wrażenie, że AI jest trochę bardziej agresywne. Może nie tyle agresywne, co nawet bardziej wpadające na nas, ale nie wiem, czy to jest moja kwestia, czy może ja coś, ja nie umiem jeździć, <laughs> ale wydaje mi się, że
Tak, dokładnie. Też miałem takie wrażenie, że też to AI, mam wrażenie, na dużo więcej sędziowie pozwalają AI, bo ta akcja, która na przykład w moim przypadku, gdybym ja tak się zachował, skończyłaby się karą, no to ten nasz cyfrowy przeciwnik ma to wszystko puszczone płazem.
tak. To prawda.
Jest w grze oczywiście tryb multi, natomiast nie miałem jeszcze okazji się tutaj bawić. Możemy sobie cały sezon przejechać MotoGP, Moto2 lub Moto3 zawodnikiem, który jakby autentycznie rywalizuje w mistrzostwach. Możemy stworzyć swojego własnego zawodnika. Natomiast jest tutaj też coś, co nie jestem pewien, czy było w poprzednich częściach, no to, czyli można rywalizować w takich wyścigach albo motocrossowych, albo minibike'owych.
Nie było tego. To jest właśnie taka nowość, ale ona jest drobna, nie? Jednak, bo to są, mamy takie trzy bodajże dodatkowe rodzaje wyścigów. To jest motard, czyli po polsku się chyba mówi supermoto na to w ogóle.
Mhm.
Czyli takie mniejsze motocykle. Mamy flat track i mini bike i to są takie, ten flat track na przykład to jest no nie, niby trochę motocross, jak patrzy się na, że tak powiem, tor, jak to wygląda, bo to shooter taki ziemia, ale nie ma tam żadnych wyskoków ani niczego takiego, trików, po prostu normalny płaski tor.
Tak.
I to jest bardzo fajny dodatek do tej gry, mimo że każdy z tych trybów ma tylko dwa tory, więc trochę szkoda, że tak mało, bo to są takie bardzo fajne samouczkowe tryby, bo te maszyny są mniejsze, mają małą pojemność, są bardziej zwrotne, fajnie się uczyć po prostu jazdy i potem przesiąść się na MotoGP.
Tak. Tak, to jest taki fajny feature, który się znalazł w tej grze, te właśnie wyścigi takie ala motocrossowe, minibajki, gdzie ci wszyscy wielkie chłopy wyglądają śmiesznie do takich małych <laughs> wręcz.
Mhm. Tak, wyglądają, jakby Peter Griffin wsiadł na rower swojego syna, czy
Dokładnie tak,
O.
coś takiego. No więc fajny dodatek, aczkolwiek no jednak mam nadzieję, że to rozwiną w przyszłości jakoś, żeby może karierę zrobić nawet w tym trybie.
dokładnie tak. Tak. To jest naprawdę fajna sprawa.
Mhm. Bo to jest ogólnie problem tych gier i F1, F1 to szczególnie, że one z roku na rok bardzo mało mają takich nowości, że siadasz, grasz i patrzysz, no wow, ale zrobili, nie? To jest często, czy oni coś tu poprawili naprawdę? I w FIFA za bardzo nie gram, ale mogę się domyślać, że tam też tak jest, ale wiem, że w F1 na pewno tak jest.
Mówisz o Fifie teraz, czy o czym? A, dobra. FC, FC. Jasne, jasne.
Dlatego warto docenić, kiedy deweloperzy dodają coś nowego do gry.
No tak. Więc tutaj ta nowinka jest na pewno bardzo fajna, tak.
Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o takie bardziej techniczne jeszcze rzeczy, o które chciałbym zahaczyć, no to gra wygląda naprawdę całkiem w porządku, jeżeli chodzi o grafikę. Nie mam tu się za bardzo do czego przyczepić, natomiast jedna z aktualizacji sprawiła, że od czasu do czasu nie doczytywały mi się Nie doczytywali mi się sponsorzy na kombinezonach i banery reklamowe na torach i wyglądało to czasami dosyć groteskowo.
Okej.
Były też jakieś tam okazjonalne spadki wydajności, natomiast nie było to nic, do czego mógłbym się tak na PC.
A ty grałeś w wersję na PC, to okej. Ja grałem na PS5 i bez zarzutu, jeżeli chodzi o płynność, 60 klatek, bardzo płynne. I gra też wygląda no naprawdę imponująco.
A czy
Twarze kierowców są okropne, jak tworzysz postać swoją, ale kogo to obchodzi <laughs> w
i tak są w kaskach.
Tak.
takiej grze.
I tak w kasku jeździ właśnie.
A czy jak grałeś na PlayStation 5, to wykorzystuje MotoGP 25 jakieś funkcje pada od PlayStation?
Wibracje tylko, co ciekawe, na początku ich nie było, albo nie działały, nie wiem, o co chodzi.
Okej.
A jednak w takiej grze one są bardzo ważne, bo trochę pomagają ci czuć, szczególnie jak są dobrze zrobione. Jakby, no nie wiem, jak to określić, no ale pomagają trochę te wibracje w tych niektórych grach wyścigowych.
Ale adaptacyjne spusty nic tutaj nie miały znaczenia.
Nie, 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 nie.
Okej.
Jeżeli chodzi o właśnie taką pomoc przy graniu padem, to co wyłapałem, to jak tracimy trochę przyczepność na którejś osi, to pad zaczyna drżeć i bardzo łatwo to wyczuć już po kilku godzinach i naprawdę może być to pomocne w opanowaniu motocykla w niektórych miejscach.
To prawda.
Bałem się, że powiesz, że grałeś na klawiaturze w tę grę. To chyba byłoby trudne.
To byłaby misja wręcz samobójcza chyba.
Tak też właśnie <laughs> myślałem, okej.
Kiedyś się grywało na klawiaturze.
No ale to w Motoracera 2, nie w takiej grze.
Właśnie to ja napisałem na czacie, bo pamiętam, to jest jedyna gra motocyklowa, którą pamiętam z tych starych czasów.
Rzeczywiście też gdzieś kojarzę. Panowie, to czas na podsumowanie w takim razie.
No tak jak mówię, jakby mi się naprawdę podoba.
Mhm.
Bardzo lubię wracać do tej gry, żeby sobie trochę pojeździć, ale nie jestem prograczem w takie gry motocyklowe, więc dla mnie to jest takie bardziej casualowe granie. Trochę jakby za bardzo jest tu zmian jakichś takich poza tą małą nowinką z tymi dodatkowymi trybami rozgrywki. Model jazdy jest bardzo podobny do 2.4, chociaż też nie grałem w 2.4 za dużo, ale no ogólnie przyjemna gra, tak, przyjemna gra motocyklowa. Nadal uważam, że dla takich bardziej casualowych ludzi zainteresowanych motocyklami ciekawsza jest w ogóle seria Ride, bo tam masz różne motocykle, naked bike i tak dalej, nie tylko MotoGP. Ale MotoGP 25 przyjemna gra, do której będę czasem wracał na pewno.
Filipie, dla ciebie?
Ja natomiast jako nowicjusz, jeżeli chodzi o tą serię, to nie będę się wypowiadał na temat tej powtarzalności. Według mnie jest to gra zrobiona całkiem dobrze. Dobrze ona oddaje to, co się dzieje w wyścigach. Wręcz dla takich ludzi, którzy oglądają trochę tych wyścigów, pasjonują się, to pogranie chwilę, wyczucie tego modelu jazdy, nawet tego arcade'owego, patrzenie, w jaki sposób tutaj się hamuje, wybiera linię przejazdu, pomaga też trochę zrozumieć, na czym polegają te wyścigi i lepiej na przykład lepiej się bawić, lepiej czytać je podczas oglądania transmisji w telewizji. To taka jest moje odczucie. Natomiast jeżeli chodzi już o jakąś taką ocenę, zastanawiałem się, co tutaj dać. Myślę, że dałbym taką solidną siódemkę, bo nie jest to nic specjalnego, nie jest to najlepsza gra wyścigowa wszechczasów.
Mhm.
Mhm.
Natomiast fani wyścigów, czy motocyklowych, czy po prostu tacy, którzy lubią troszeczkę większe wyzwanie, myślę, że mogą się tutaj przyzwoicie bawić.
To jeszcze szybkie pytanie. Czy Próg wejścia nie jest za wysoki w tej grze dla takiego casuala jak ja, który kiedyś grał w Motoracera wcześniej w Excitebike, a chciałby sobie spróbować?
Zależy, ile masz cierpliwości.
Jeżeli zaczniesz od tych słabszych motocykli, to nie.
Okej.
To uważam, że nie.
Czyli nie dla mnie. <laughs> 7 na 10 odgramy na maksa. Dziękuję bardzo gorąco. Filip Lech razem z Mateuszem Zdanowiczem dzisiaj o MotoGP 25.
Dziękuję.